Ale my wydawaliśmy pieniądze na niepotrzebne wojny, na finansowanie jakichś idiotycznych przedsięwzięć na całym świecie poprzez USAID, jak jakieś operacje gejowskie w Kolumbii, czy wspieranie właśnie państwa na I w Palestynie, gdzie moglibyśmy mieć o wiele jeszcze lepszą infrastrukturę i projekty budowlane. Chiny zazdrościłyby nam, gdybyśmy nie rozrzucali pieniędzy na wojny w Afganistanie, które trwały w nieskończoność. W tej chwili w sondażach ten Mamdani wygrywa. On chce, słuchajcie, on obiecuje darmowy transport publiczny, czyli wsiadasz, jesteś w Nowym Jorku, wsiadasz do autobusu w metro i nie musisz płacić, nie? Za darmo żłobki, minimalną płacę $30 za godzinę. To wszystkie małe firmy, małe sklepiki, małe pizzernie padną, wyjadą na Florydę, już wyjeżdżają. Oficjalnie chce zamrożenia czynszów i też miejskie supermarkety mają być też za darmo, mają być finansowane przez podatki od najbogatszych. Najbogatsi już zwijają manele, przygotowują się do tego, żeby uciekać z Nowego Jorku. Także miasto będzie gorzej wyglądało niż nawet Londyn, moim zdaniem.